Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Rodzicielstwo bez lukru, w której to mówimy o jednej stronie rodzicielstwa i o drugiej stronie rodzicielstwa. A dzisiaj powiemy sobie o naturalnym mechanizmie wyrażania siebie przez dziecko i jak dziecko komunikuje o swoich potrzebach, co robi, jakie gesty wykonuje, żeby te potrzeby były zaspokojone i wtedy, kiedy nie są te potrzeby zaspokojone. Jest kilka takich właśnie gestów, które wyrażają siebie i wyrażają chęć, żeby rodzic zaspokoił daną potrzebę. A więc, moi drodzy, zaczynamy od wyrażania siebie, bo to jest temat, który być może jest bardzo nieznany, a warto, żeby tutaj o tym powiedzieć. Wyrażanie siebie to jest nic innego jak pokazywanie swojej indywidualności, pokazanie swoich najlepszych cech, ale też i wad, które dzieci mają, bo dzieci nie są bez wad. Każdy człowiek ma jakieś wady, ma jakieś zalety, zaleta ma wady i zalety, wada ma zalety i wady. W ogóle polecam w ten sposób patrzeć, że wada to nie tylko jest coś najgorszego, ale wada też daje coś, więc jakieś korzyści. Wada sama w sobie nie jest wadą. Zawsze ma jakąś zaletę. Tak samo zaleta, to, że jesteśmy w czymś najlepsi, nie zawsze jest zaletą najlepszą dla kogoś innego, więc warto na to zwracać uwagę. Ale dzieci mają genialną luźność, naturalność w wyrażaniu, naturalną naturalność. No, mają taką w naturze taką lekkość w wyrażaniu siebie i robią to fantastycznie. Pójdźmy do sklepu i sprawdźmy, jak to wyrażanie siebie wpływa na innych. To zobaczymy, że starsze osoby niekoniecznie to lubią, bo dzieci mogą wyrażać siebie na swój indywidualny sposób, ale niektóre elementy się powtarzają. Wyrażanie siebie może być okrzykami radości. Dzieci mają niespełnioną energię, mają jej dużo, mają luźność w pokazywaniu emocji, radości, to szczęście, to taki ten uśmiech dziecka i po prostu mają gdzieś, czy ktoś na to patrzy, czy nie. To jest fajne właśnie, że przez okrzyki wyrażają siebie. I mają gdzieś, że jest cisza nocna, mają gdzieś, że ktoś patrzy, wyrażają, krzyczą okrzykiem takim, o, ja tu jestem, jak mi fajnie.
I to jest fajne. I chciałbym tutaj powiedzieć w tym aspekcie, żeby nie ograniczać z dziecka z tej właśnie dziecięcej radości, bo to jest fantastyczne. Te emocje są super, te emocje są po to, żeby je przeżywać, a nie po to, żeby je ograniczać, a już w ogóle to uciszać i mówić, że są ble i a z czego ty się tak w ogóle cieszysz, nie? Do półtorej rocznego dziecka mówi matka, która się wstydzi. No właśnie, ona się wstydzi tego, że ktoś będzie patrzył, ale dziecko ma to kompletnie gdzieś i się nie wstydzi, ale może zacząć się wstydzić, bo matka, jeśli będzie ciągle tak mówiła, to dziecko w końcu zrozumie, że cieszenie się to jest wstyd, a potem pójdzie na kursy online, jak się cieszyć z życia. Tak na marginesie za 20 lat może tak być, że będzie szukało kursów, jak sobie poradzić z życiem, żeby być bardziej szczęśliwy. A gdzieś to się zaczęło właśnie, być może zaczęło to się w dzieciństwie, że to wyrażanie siebie nie było zbytnio dopuszczalne. Ja osobiście moim zdaniem powiem Wam, że jeśli dziecko krzyczy, daje okrzyki jakieś takie mało głośne w sklepie, to dla mnie to jest totalny luz. Jeśli komuś to przeszkadza, no to ktoś ma problem z wyrażaniem emocji. Oczywiście pewne są granice w wyrażaniu siebie, bo nie zawsze wyrażenie siebie jest adekwatne do sytuacji. Na przykład w kościele okrzyki raczej nie są adekwatne, no ale w sklepie jest taki gwar, że jednak to wyrażanie siebie jest jak najbardziej dopuszczalne. Dzieci też wyrażają siebie poprzez różne gesty typu pokazywanie palców lub też różne uśmiechy, lub też różne gesty takie jak kopanie, żeby wózek szybciej jechał. To są takie elementy, które są fajne i śmieszne, jeśli na to z dobrej strony spojrzymy. Ostatnio miałem właśnie taką sytuację, że jechaliśmy wózkiem i mój syn pchał do przodu wózek, kiedy stał, bo chciał, żeby szybko jechał. To są takie fajne elementy wyrażania siebie. I teraz przechodzimy do drugiej części, w której opowiem o mechanizmach, które są naturalne u dzieci, ale w kontekście, kiedy jakaś potrzeba jest niezaspokojona i chcą, żeby tą potrzebę zaspokoić. Co robią? Są takie wspólne elementy, które widzę u kilku dzieci, których obserwuję. To wspinanie się na rodzica. To jest podstawowa rzecz, jeśli ta potrzeba podstawowa lub też poboczna jest niezaspokojona, dziecko jest poddenerwowane, czuje jakieś niewygodne emocje, jest senne, chce pić albo chce przebrać, to wspina się aż. Czyli zobaczcie, jak wyrażanie siebie wpływa na pokazywanie o swoich potrzebach. To też jest forma wyrażania siebie, która ma na to wpływ, dlatego tutaj to w tym filmiku połączyłem.
Żeby pokazać, że wyrażanie siebie to też jest mówienie o swoich potrzebach, chociaż nie potrafię jako niemowlak mówić, to i tak wyrażam siebie. Czyli możemy robić swoje, ale i tak dziecko się upomni. Dlaczego dziecko się upomni? Dlatego, że jest mniejsze i to dziecku zależy na przetrwaniu bardziej niż nam, bo my już wszystko mamy, więc to dziecko musi biologicznie się bardziej starać, żeby przetrwać. Więc zobaczcie, samo przychodzi i samo komunikuje o tym: mamo, mamo, coś jest, sprawdź. To jest takie genialne, powiem wam, że to jest takie ułatwienie. Nie trzeba dużo robić i naprawdę trzeba tylko być dobrym, dobrym obserwatorem. No, chociaż wiem z doświadczenia, że te obserwacje mogą być niekoniecznie pozytywne, niekoniecznie prawidłowe. Jeśli mamy swoje sprawy na głowę i nie mamy poukładanego swojego życia, no to wtedy wiadomo, że to jest trudniej. O tym poukładaniu życia też będzie na tym kanale dużo, więc radzę zasubskrybować i polubić, bo warto. Warto też pisać na maila swoje historie. Tam też będę odpisywał. Także to by było na tyle. Do zobaczenia później.